My nie możemy zachowywać się jak marszałek Hołownia, który będzie groził palcem w bucie, bo wydaje mu się, że to jest na to popyt, żeby tak mówić, żeby tutaj Putina zniszczyć i w ogóle pomóc Ukrainie, żeby wygrała z państwem, które jest silniejsze i mamy już raporty, że tutaj Rosja się tak dozbroiła i uzbroiła, że nie jest możliwe, żeby Ukraina w ogóle z Rosją wygrała i my o tym też mówiliśmy od samego początku. Ta normalizacja jest ważna, również z Ukrainą, ale my tę normalizację musimy osiągnąć przez stawianie twardych warunków. Musimy stawiać warunki, na przykład jeśli chodzi o Ukrainę, to zakaz kultywowania banderyzmu, ekshumacja. Jeśli chodzi o handel produktami rolno-spożywczymi, nie może być luźnego przepływu z Ukrainy do Polski produktów rolno-spożywczych, które często są produktami spleśniałymi, śmieciowymi, to już nawet nie jest zboże techniczne, to jest czyściwo młynarskie, to są spleśniałe maliny, zbutwiałe zboże, pszenica, kukurydza, także my mówimy stop, basta. Tak samo jeśli chodzi o przepływ tak zwanych uchodźców, migrantów z różnymi paszportami, my już nie wiemy, kto jest kto, bo to nie było sprawdzane. Zatrzymamy przepływ ludzi, zatrzymamy przepływ towarów rolno-spożywczych, odzyskamy równość funkcjonowania branży transportowej, bo tutaj też branża transportowa była przez Ukraińców prześladowana, warunek stop banderyzacji i Ukrainy, i stop kultywowaniu banderyzmu w Polsce, ekshumację i dopiero kiedy oni to wszystko zrealizują, my możemy mówić o jakichkolwiek stosunkach z Ukrainą, które mogą być poprawne. Jeśli nie będziemy szanować samych siebie, stawiając takie twarde warunki, nie zajdziemy daleko, bo zwróćcie Państwo uwagę, jak zachowuje się Zełenski, który już nawet nie jest prezydentem, bo mu kadencja minęła, wobec Polaków. Jego państwo jest w czasie wojny, a on zajmuje pozycję silnego negocjatora i ma co chce. I tutaj Trump, mając z kolei powagę i próbując zachować powagę własnego państwa, postawił się Zełenskiemu i pokazał mu, gdzie jest jego miejsce. I w ten sposób powinna również proporcjonalnie do swojej wielkości i do swojego potencjału postąpić Polska. I również Trump mówi o normalizacji stosunków z Rosją. On wcale nie chce prowadzić wojny, która nie jest w jego interesie, na której zbyt dużo nie zarobił, a jeszcze stracił, a teraz chce odzyskać. No, my straciliśmy na tej wojnie najwięcej, najwięcej czołgów, najwięcej PKB, najwięcej jeśli chodzi o poziom życia Polaków, który wciąż maleje, bo 5% PKB z naszego budżetu to są ogromne pieniądze. Ja przypomnę tylko, że Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, która powinna służyć Polakom w czasie kryzysu, tak się wyprztykała ze wszystkiego, co miała, jeśli chodzi o kontrakty, tam jeszcze doszło do malwersacji, co teraz dopiero po czasie wychodzi, jeśli chodzi o te agregaty prądotwórcze, jeśli chodzi o urządzenia do uzdatniania wody, na milionowe kwoty, które były w poczet darów dla Ukrainy. Kiedy przyszła powódź w Polsce, Nie było już nic dla powodzian. Ukraińcy, kiedy przybywali do Polski, wciąż przybywają, mają mieszkania, mają odpowiednie przywileje, a powodzianie w Polsce dostali blaszane kontenery, a mamy zimę. Jakie to były warunki i dalej są. Niedawno przejeżdżałam przez Kotlinę Kłodzką, za wiele się nie zmieniło. Gdyby to było na Ukrainie, to tam już by buldożery pracowały i cały zespół budowniczych za nasze pieniądze, bo oczywiście naród ukraiński jest uprzywilejowany. No nie ma naszej zgody na takie traktowanie Polaków, na uprzywilejowywanie obcych za nasze pieniądze, bez naszej zgody. I tylko Grzegorz Braun od początku mówił to otwarcie i tylko Konfederacja Korony Polskiej. Jako pierwsza właśnie wydaliśmy broszurę, to przypomnę, Stop Ukrainizacji Polski. Jako pierwszy Grzegorz Braun na konwencji. Pamiętacie Państwo, tam właśnie kandydat Konfederacji to siedział, a reszta jeszcze klaskała, a teraz jedzie na Ukrainę do Lwowa i jest przeciwko banderyzmowi. Zwróćcie Państwo uwagę na konsekwencje działań, na spójność przekazu. Tylko Grzegorz Braun jest w tym wszystkim wiarygodny i potrzebujemy takiego wiarygodnego kandydata, silnego kandydata na trudne czasy. Ja nie widzę innej możliwości, by było lepiej. Po prostu albo zostaniemy przy tym układzie postmagdalenkowym, postokrągłostołowym, przy tym stoliku, albo faktycznie będziemy zrywać z układem postokrągłostołowym i tworzyć niepodległą, silną, bogatą, wielką Polskę katolicką.
Dobrze i dziękuję. To już by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję. To był program Niepoprawny Politycznie. Moim gościem była pani Marta Czech. Dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia i udział.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
I dziękuję również Państwu bardzo serdecznie za oglądanie.